Jest trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Siedemnastoletnia Shari Schmidt z Lexington w południowej Karolinie właśnie skończyła ostatnią klasę liceum. Za dwa dni, drugiego czerwca, zaplanowano ceremonię zakończenia szkoły i rozdanie świadectw. Dziewczyna była podekscytowana. Podczas tej ceremonii miała zaśpiewać hymn narodowy, co było dla niej wydarzeniem bardzo ważnym. Następnie z grupą przyjaciół miała wyruszyć w podróż wakacyjną. W ten sposób grupa znajomych zamierzała uczcić zakończenie szkoły. Sharon Schmidt urodziła się dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Jej rodzice pochodzili z Kolumbii w południowej Karolinie. Mama Hilda oraz ojciec Robert, na którego wszyscy wołali Bob, byli bardzo zamożnymi ludźmi, w dodatku bardzo wpływowymi. Doczekali się trójki dzieci. Poza Shari mieli jeszcze młodszą córkę Dawn i starszego syna Roberta Juniora. Rodzina była szanowana, a w dodatku aktywnie udzielali się w kościele. Wszyscy ich znali i raczej lubili. Sharon miała sprężyste blond loki, różową cerę i jasno-niebieskie oczy. Była bystra, towarzyska i emanowała pozytywnym nastawieniem. Przyjaciele i rodzina zawsze mogli na nią liczyć. Podnosiła ich na duchu, jeśli kiedykolwiek poczuli się przygnębieni. W ostatni majowy dzień świeciło słońce. Shari spędzała popołudnie na imprezie przy basenie. Wraz z nią byli znajomi ze szkoły. O godzinie piętnastej dwadzieścia osiem pożegnała się z wszystkimi i wróciła do domu przy Platt Spring Road w Lexington. Do domu prowadził długi na dwieście metrów podjazd. Na jego początku stała skrzynka na listy. Bob wyjrzał przez okno swojego gabinetu i zobaczył, jak jego córka skręca swoim samochodem na podjazd. Pomyślał, że zaraz będzie w domu i wrócił do swoich obowiązków. Minęło kilka minut, gdy zorientował się, że nikt nie wszedł do środka. Ponownie podszedł do okna i zobaczył, że samochód jego córki stoi na końcu podjazdu, przy skrzynce pocztowej. To było zastanawiające. Poczuł, że coś się stało. Instynkt rodzicielski podpowiadał mu, że coś jest nie tak. Mężczyzna wskoczył do swojego samochodu i popędził podjazdem. Gdy dotarł do skrzynki pocztowej, zrozumiał, że ma powody, aby się niepokoić.
Samochód Shari stał, ale jej nigdzie nie było. Silnik nadal pracował, a drzwi od strony kierowcy były szeroko otwarte. Na siedzeniu pasażera leżała jej torebka. Po chwili spostrzegł, że od otwartych drzwi samochodu w stronę skrzynki na listy prowadzą ślady bosych stóp. Kilka listów leżało na ziemi obok skrzynki. Jasnym stało się, że doszło do porwania córki Schmidtów. Policja natychmiast rozpoczęła poszukiwania. Wpływowa rodzina uruchomiła wszelkie kontakty, które sprawiły, że była to największa akcja poszukiwawcza w historii Karoliny Południowej. Zaangażowano wszystkie siły i środki, ale nawet udział najlepszych śledczych nie dał odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Shari i kto ją uprowadził. To, że odeszła z własnej woli, było niemożliwe. Nie miała powodów, aby uciekać z domu. Z rodzicami dogadywała się dobrze. Miała plany na przyszłość i cieszyła się na wakacyjny wyjazd z przyjaciółmi. Jednak ważniejszym powodem była jej choroba. Dziewczyna zmagała się z cukrzycą, więc bez zapasu leków nigdzie by się nie ruszyła na dłużej. Według wersji przyjętej przez śledczych dziewczyna zatrzymała się, aby sprawdzić pocztę. Podeszła do skrzynki na listy i wówczas została zaatakowana. Sprawca odjechał w nieznanym kierunku, a policja organizowała blokady dróg. Niestety nie przyniosło to żadnego efektu. Policja rozstawiła sprzęt do rejestracji rozmów telefonicznych i oczekiwała na kontakt. Przez kolejne dwa dni rodzina Schmidtów przechodziła przez piekło. Ojciec zorganizował konferencję prasową, podczas której błagał porywaczy o to, żeby wypuścili jego córkę. Był bezradny i nie mógł nic zrobić. Widzowie śledzili dramat tej rodziny. Dwa dni po porwaniu drugiego czerwca telefon zadzwonił. Męski, zniekształcony głos poprosił do telefonu Hildę. Powiedział, że jest porywaczem i że dziewczyna jest cała i zdrowa. Dla uwiarygodnienia opisał dokładnie żółto-czarny strój kąpielowy, jaki Shari miała założony pod ubraniem. Powiedział, że właśnie oglądają telewizję. Mężczyzna nie żądał żadnych pieniędzy. Powiedział, że następnego dnia otrzymają list. Detektywi namierzyli połączenie. Sprawca dzwonił z budki telefonicznej oddalonej o trzydzieści kilometrów od rezydencji Schmidtów. Niestety wszystko trwało zbyt długo. Gdy radiowozy dojechały na miejsce, przy budce nikogo już nie było.
Policja nie miała zamiaru czekać kolejnej doby, aż list dotrze do domu rodziny Schmidtów. Wraz z Bobem udali się na pocztę i odnaleźli kopertę zaadresowaną do nich. W białej kopercie znajdował się list napisany na żółtym papierze z notatnika. List napisała Shari. Zatytułowała go Mój testament i ostatnia wola. Sharon podkreślała wielokrotnie, jak bardzo kocha swoją rodzinę. Napisała, że jej rodzice nigdy nie powinni dopuścić do tej sytuacji i że to ich wina. Najbardziej przerażająca była jej prośba, aby na pogrzebie trumna była zamknięta. Bob był załamany, gdy przeczytał ten fragment, ale wciąż wierzył, że uda się uwolnić jego córkę. List został zabezpieczony i wysłany do analizy. W laboratorium najlepsi specjaliści przeanalizowali go pod kątem śladów włókien, odcisków palców czy dłoni. Szukano też jakichkolwiek rozbieżności w piśmie. Następnego dnia porywacz znów zadzwonił. Tym razem zniekształconym głosem zapytał, czy list doszedł i czy wierzą w jego treść. Hilda potwierdziła, że dostali list, ale żeby uwierzyć, musi usłyszeć głos swojej córki. Mężczyzna odpowiedział, że odezwie się za dwa, trzy dni i wszystko stanie się jasne. Jednak zadzwonił ponownie tego samego dnia. Telefon odebrała Hilda. Głos w słuchawce powiedział: Shari jest teraz częścią mnie. Fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, duchowo, nasze dusze są teraz jednym. Porywacz ewidentnie czerpał przyjemność z telefonów do rodziny Schmidtów. Gdy zadzwonił następnego dnia, słuchawkę podniosła Dawn. Zapytała, czy z jej siostrą jest wszystko dobrze i czy może z nią porozmawiać. Porywacz skarcił ją za zadawanie pytań. Stwierdził, że mają słuchać i o nic nie pytać. Kolejny telefon wykonał następnego dnia. Tym razem poprosił do słuchawki Hildę. Przekazał jej wiadomość dla szeryfa, aby ten zaprzestał poszukiwań dziewczyny, bo jest już bezpieczna. W kolejnej rozmowie porywacz powiedział, że rodzina może spać już spokojnie, po czym znów się rozłączył. Śledczy zrozumieli, że mają do czynienia z osobą, która w przeszłości była w jakiś sposób wykluczona ze społeczeństwa. Zapewne jego cechy charakteru sprawiały, że nie miał zbyt wielu przyjaciół, o ile w ogóle ich miał, i zawsze trzymał się z boku. Taki stan rzeczy mógł mieć miejsce nawet teraz w dorosłym życiu. W dodatku przejawiał zachowania osoby niezadowolonej ze swojego życia. Być może miał problemy finansowe i z pewnością doświadczył wielu odrzuceń ze strony kobiet.
Podczas rozmowy telefonicznej z piątego czerwca wyjaśnił Hildzie, że to Bóg ich wybrał, po czym opisał drogę dojazdową w miejsce, jak powiedział, tam, gdzie wszystko się skończy. Detektywi ruszyli opisaną przez porywacza trasą. Zdecydowali, że nie zabiorą nikogo z domowników, bo nie wiedzieli, co zastaną na miejscu. Być może kolejną wskazówkę, ale być może też zwłoki. Niestety potwierdził się ten najgorszy scenariusz. Dokładnie we wskazanym miejscu znajdowało się ciało Sharon. Miejsce to oddalone było zaledwie dwadzieścia kilometrów od jej domu. Według lekarza sądowego dziewczyna zmarła około dwunastu godzin po porwaniu. Jej ciało było już w stanie rozkładu, poza tym prawdopodobnie zostało porzucone kilka dni wcześniej. Nie można było ustalić, w jaki sposób zginęła oraz czy przed śmiercią została wykorzystana. Ale stan zwłok dał śledczym jeszcze jedną ważną wskazówkę. Mają do czynienia z osobą doskonale przygotowaną. W trakcie oględzin ciała ustalono, że sprawca odciął ofierze włosy, do których przykleiła się taśma klejąca. Być może bał się, że policja odnajdzie na niej jakieś ślady prowadzące do niego. To świadczyło o tym, że morderca działał świadomie i planował to, co robi. Mimo że Shari już nie żyła, morderca nie zaprzestał telefonów do jej domu. szóstego czerwca zadzwonił ponownie. Tym razem telefon odebrała Dawn. Porywacz poprosił ją o wybaczenie i przyznał, że sprawy wymknęły się spod kontroli, że nie może z tym żyć i planuje samobójstwo. Ale następnego dnia zadzwonił ponownie i tym razem zachowywał się zupełnie inaczej. Opowiedział dziewczynce, w jaki sposób wykorzystał jej siostrę. Opis był wulgarny i bardzo szczegółowy. Wyznał też, że nie jest do końca winny jej śmierci, bo dał jej wybór. Powiedział, że pozwolił wybrać godzinę, o której zginie oraz sposób. Dał jej trzy opcje do wyboru: rozstrzelanie, przedawkowanie środków odurzających lub uduszenie. Sharon miała wybrać ostatnią opcję. Morderca owinął jej głowę taśmą klejącą i patrzył, jak umiera. Na koniec dodał: Bóg był gotowy przyjąć ją jako anioła. Telefony się urwały, ale sprawca nie dał o sobie zapomnieć. Dokładnie dwa tygodnie później porwał dziewięć... Dokładnie dwa tygodnie później porwał dziewięcioletnią Debrę Helmik.
Dziewczynka mieszkała z rodzicami w sąsiednim hrabstwie Richland, około trzydziestu kilometrów od domu Schmidtów. W biały dzień zabrał dziecko z podwórka jej domu. Debra, podobnie jak Sharon, była blondynką o niebieskich oczach. W chwili porwania ojciec był w domu, a ona bawiła się na ogrodzonym terenie posiadłości. Nie wiadomo, kiedy się oddaliła. Policja uznała, że ktoś ją wywołał do bramy i gdy podeszła, sprawca ją porwał. dwudziestego trzeciego czerwca w domu Schmidtów ponownie zadzwonił telefon. Odebrała go Dawn. Choć nie chciała rozmawiać z mordercą siostry, śledczy nalegali, aby jak najdłużej utrzymała go na linii. W ten sposób starali się go namierzyć. Tym razem sprawca nie zniekształcił głosu. Albo doszło do awarii urządzenia, albo czuł się na tyle pewny, że postanowił się nie kamuflować. Wyjaśnił, że tęskni za Shari i nie może o niej zapomnieć, że to Bóg ją wybrał, a on tylko wykonał swoje zadanie. Jednak rozmowa szybko zeszła na inny temat. Porywacz powiedział, że Bóg chce, aby mała Dawn dołączyła do siostry. Wyjawił, że będzie na nią czekać i to tylko kwestia czasu, aż się spotkają. Przecież nikt nie będzie jej chronić przez całą dobę, przez całe lata. Na koniec opowiedział o porwaniu Debry. Kazał się skupić i słuchać kolejnych wskazówek. Opisał trasę do miejsca, gdzie wszystko miało się skończyć. Śledczy byli przerażeni wiadomością, jakby historia zatoczyła koło. Jadąc we wskazane miejsce, nikt się do siebie nie odzywał. Na końcu polnej drogi, w zaroślach, leżało ciało Debry. Zabójca Sharon i Debry pozostawał na wolności, a śledczy nie mieli żadnych tropów. Nie mogli czekać jednak z założonymi rękami, aż ten porwie kolejną dziewczynę. Dlatego detektywi szukali sposobów na wykorzystanie tego, czym dysponowali. List, który Shari napisała na kartce papieru wyrwanego z notesu, mógł mieć wiele istotnych informacji niewidzialnych dla ludzkiego oka. W tamtym czasie w Stanach istniało laboratorium, które potrafiło odczytać każde wgniecenie na kartce papieru. Gdyby ktoś zapisał coś na poprzednich stronach i docisnął mocniej długopis, specjaliści mogliby to odczytać. List trafił do analizy, a ta przyniosła zaskakujący efekt. Okazało się, że ktoś na jednej z poprzednich kartek zapisał numer telefonu. Co prawda z dziesięciu potrzebnych cyfr można było odczytać tylko dziewięć pierwszych, ale to i tak dawało tylko kilka wariantów do sprawdzenia.
Numer nie posiadał tylko ostatniej cyfry, więc śledczy dzwonili pod każdą z dziesięciu możliwych kombinacji i pytali rozmówców o powiązania z Karoliną Południową. Jednym z nich był Ellis Shepard. Mężczyzna wyjaśnił, że mieszka w domu oddalonym o piętnaście kilometrów od rodziny Schmidtów. Akurat przebywał na wakacjach, gdy doszło do porwania. Rodzina śledziła historię w telewizji, ale nie za wiele mogli powiedzieć o tej sprawie. Mimo to policja zaprosiła ich na rozmowę. W pokoju przesłuchań odtworzono nagranie z jednej z rozmów, podczas której sprawca nie zmodulował głosu. Ellis Shepard natychmiast rozpoznał ten głos. To Larry Bale, znajomy, który opiekował się ich domem podczas wakacji. Mężczyzna wyjaśnił, że faktycznie zapisał w notesie numer telefonu do siebie, aby Larry mógł zadzwonić, gdyby coś się działo. Larry Bale urodził się trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Ralph w Alabamie. Był jednym z pięciorga dzieci. W młodości był normalnym, niewyróżniającym się chłopakiem. Nieco zdystansowanym, ale nie sprawiającym problemów. Ukończył szkołę handlową, a następnie uczył się na kierunku elektryka. Po skończonej edukacji przeprowadził się do Kolumbii w Karolinie Południowej. Tam też poznał żonę i doczekał się syna. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku wstąpił do piechoty morskiej, ale został zwolniony ze służby, gdy podczas czyszczenia broni sam się postrzelił. Kilka lat później żona od niego odeszła, zabierając chłopca. dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku policja aresztowała Bale'a. Przeszukano jego dom, ale niczego w nim nie odnaleziono. Jednak z racji tego, że posiadał swobodny dostęp do domu Shepardów, policja również przeszukała ich mieszkanie. Tam odnaleziono sześć długich włosów, blond włosów należących do Shari. Mężczyzna zaprzeczał, aby miał cokolwiek wspólnego z morderstwem, ale policja nie dawała wiary w jego słowa. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku prokurator postawił go przed sądem, oskarżając o morderstwo Sharon Schmidt. Ale podczas rozprawy oskarżony zachowywał się dziwnie. Krzyczał niezrozumiałe zdania i udzielał komentarzy niezwiązanych z pytaniami. Jednak prokurator rozczytał tę grę. Larry usiłował przekonać ławę przysięgłych, że jest niepoczytalny.
Obrady w tej sprawie trwały zaledwie czterdzieści siedem minut. Werdykt mógł być tylko jeden. Winny. Winny porwania i zabójstwa obu dziewczyn. Prokurator dysponował wieloma dowodami, między innymi włosami odnalezionymi w samochodzie oskarżonego. To byłby zbyt wielki zbieg okoliczności, zbyt wielki przypadek, gdyby znalazły się tam ślady obecności obu ofiar. Sędzia postanowił, że spotka go taka sama kara jak Sharon Schmidt. Dał wybór oskarżonemu, czy chce zginąć przy użyciu śmiertelnego zastrzyku czy krzesła elektrycznego. Larry Beil wybrał krzesło. czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, po dekadzie spędzonej w celi śmierci, kat wykonał egzekucję. czterdziestosześcioletni sprawca dwóch zabójstw zmarł na krześle elektrycznym. Nie wypowiedział ostatnich słów. Choć policji nie udało się zdobyć wystarczających dowodów, to podejrzewano, że Shari i Debra nie były jedynymi ofiarami tego mordercy. Do dziś nierozwiązane pozostają sprawy dwudziestojednoletniej Denny Porsche i dwudziestosześcioletniej Sandry Cornett. Obie zginęły w Karolinie Południowej. W dodatku Sandra była zaręczona z kolegą z pracy Bale'a. Zginęła w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, dzień po tym jak wraz z chłopakiem odwiedziły Bale'a w jego domu. Druga z ofiar mieszkała zaledwie trzysta metrów od niego. Czy również on jest sprawcą tych zabójstw? Tego pewnie już nigdy się nie dowiemy, ale pewne jest też to, że ten mężczyzna nie skrzywdzi już nikogo. Skończył na krześle elektrycznym, które sam sobie wybrał. Dziękuję Wam za ten odcinek i zapraszam na kolejny we wtorek. Życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.